Ale udawnik. No i uplotłaś sobie ekstra wianuszek. Tak.
O, chodźmy tutaj.
Takie ładne.
Haha, mój plan się powiódł.
O, co to? Weźmy to, a później wieczorem. Nie! Ania! Zimno ci? Ha, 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 ha. Ania, to ty? Co się z tobą stało?
Nie wiem, ale odczarujcie mnie.
Chodź, weźmiemy cię, a później zajmiemy się, ale jak to się mogło stać? Musimy uważać. I co my teraz zrobimy z Anią?
Nie wiem. Może tak jakoś
Musimy teraz zachować czujność. Ola!
Haha, co, co, ciekawe, co się stanie dalej.
Ola! O nie, teraz zostałam sama. Co ja zrobię?
Mój plan się powiódł. A jeżeli ta nimfa przyjdzie na moją stronę, to będziemy razem rządzić światem.
Ej, o! To na naszą zgodę.
Dziękuję. Ech, dziwnie się czuję.
Wszystko w porządku?
E, tak, dziękuję ci bardzo, że mnie odczarowałaś.
Klątwa prysła, więc możesz nas oczarować.
Tak.
Ania! Jak dobrze, że znowu jesteś człowiekiem. Tak się bałam.
Ja też.
O, fajnie. Ale co z twoimi włosami?
E, przepraszam, ale te włosy już na zawsze zostaną niebieskie.
Trudno, są nawet ładne.
Koniec! Teraz ukłon.